Hej, z tej strony Draconager i witam was w szóstym odcinku serii Zagrajmy w Drakensang Phileasson's Secret. Okej, naszą obecną misją jest porozmawianie ze Strażnikiem Wiedzy. Ostatnio nam się udało przejść e, próby, za co otrzymaliśmy wyposażenie z Tie'Shianny. Całkiem przyzwoite, muszę przyznać. No dobra, porozmawiajmy.
The Guardian of Knowledge greets you. May the old gods be with you.
We must speak to you about a very urgent matter, Guardian.
I see. What would that be? I am very pleased to hear that. However, I'm sure you're not just here to pay your kind respects.
Etykieta, gadanina. W sumie ja mam zdolności związane z etykietą, więc może to się uda.
You are most decorous.
<laughs> Haha, a jakże.
Good manners are a rare thing these days. The threat from the Nameless One seems to have made my people more prone to discord and lies. Who would even think of trying to heal something these days?
Już my jesteśmy inni.
Oh, certainly, but all too often the original purpose is lost in the struggle, or is consumed by the hunger for greatness. There are plentiful examples in the history of Tie'Shianna, but I do not wish to keep you.
No proszę. Jak widać, opłaca się być kulturalnym.
You may have the seeds of Nirrti. My daughter will take care of everything else. Odania, please be so good as to fetch some seeds of Nirrti for our visitors.
Yes, Father, as you wish. Please, follow me.
Okej, kolejne punkty przygody. No dobrze. Czy można wbić w, tej, w tym dodatku kolejny poziom? To mnie zastanawia. Hmm. W podstawce maksymalnym był trzydziesty. Czy mogę coś ulepszyć? W sumie? Może coś się jeszcze uda. Czy dwuręczna?
What do you want?
Cóż, jeśli chodzi o zdolności, umiejętności bojowe, no to nie bardzo.
Yes?
Mamy trochę punktów, ale nie, nie znaczy, że można nimi tak szastać teraz. W sumie to i tak nie ma za bardzo na co wydać. O, proszę, proszę. A to akurat co innego. Zaklęcia z przyjemnością ulepszę. To się zawsze przydaje. Ach, ten bawoli hełm mocy. No ale cóż. Przynajmniej moż, może go nosić osoba rzucająca zaklęcia, więc zawsze to jakiś plus. Okej, tutaj.
Wiecie, czytałem o tej bitwie z Bezimiennym, ale to jest napisane takim językiem, że trochę ciężko się w tym połapać, jak mam być szczery.
Here, the seeds of Nirrti. They are very precious. Use them wisely.
Dobrze. No dobrze, mamy to, czego szukaliśmy. Nasiona, dzięki którym kaplica Nurti znów rozkwitnie. Dzięki nam oczywiście. Dobra, trzeba się teraz zgłosić do kapłanki. W porządku. Żaden problem. No to wracamy. Nie, trochę backtrackingu tu jest. Tu nie ma żadnych punktów szybkiej podróży niestety. Czy to zostało zrobione, żeby sztucznie wydłużyć grę? Okej, jest taka możliwość. W sumie. Hmm, dobra, czyli tędy. Wolałem się upewnić. Ot nic, niby zwykły kotek, a jakież to pocieszne.
I see you have already followed the path to the seeds of Nirrti. But your true journey, now you must go to the holy shrine of Nirrti, which you cleansed of the foul vermin infesting it.
Mhm.
Plant the seeds of Nirrti where the power of the earth is still pure.
Rozumiem.
You will see where Nirrti's seed last flourished. Her seeds will grow there.
Okej, ma to sens.
If that is so, then you must look in the shrine keeper's
Dobra, więcej się nie dowiemy. Zasadź nasiona i ulecz kaplicę. Czy ja wyglądam na ogrodnika? Fejris się zna na roślinach, ale nie ja. Jest na sadzonkę. No, żeby niczego nie zepsuć. Oho, autozapis. Proszę.
Tam, gdzie były wcześniej. Czyli co? Wszędzie tu? Nie. Tak, to nie może być takie proste. To ewidentnie musi <clears throat> być nieco bardziej skomplikowane. Muszę przeczytać tę notatkę, co jest. Ciekawe, czy możemy porozmawiać z towarzyszami na temat tego miejsca.
How can I help you? Gerlin and Ardo will ensure that anything else I can help you with?
Okay, widzę, że nie przewidzieli takiej opcji. Szkoda. Rozpoznanie tych miejsc wymaga sprawnego oka i talentu. Występuje jednak pewna zależność między miejscami, w których można zasadzić nasiona i występowaniem zdrowych kwiatów. Im więcej jest czerwonych pąków, tym w pobliżu znajdziesz więcej miejsc, w których można zasadzić nasiona. Jeśli nie ma ani jednego czerwonego pąka, przyległe pola, a jest ich osiem, nie nadają się do obsadzenia. Jeżeli pokaże się jeden czerwony pąk, w pobliżu znajduje się jedno pole, na którym można zasadzić nasiona. Co, my gramy w sapera teraz? Jeśli pokażą się dwa czerwone pąki, są dwa pola, na których można zasadzić nasiona. Cześć, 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 żebym się teraz nie pogubił w tym wszystkim. Czerwone pąki. Czyli te nas interesują. To nie. Hmm. Żebym teraz niczego nie pomieszał, no. Im więcej czerwonych pąków, tym w pobliżu znajdziesz więcej miejsc, w których można zasadzić nasiona. Jeśli nie ma ani jednego, to się nie nadaje. Przyległe pola. Czyli jak mamy tu, to lecimy... O, tutaj patrzymy. Tu jest... Tutaj też jest. O, tutaj jest otoczone. Coś mi się tutaj nie zgadza. Nie wiem, czy ja coś źle myślę? A nie! Chodzi o liczbę pąków w znaczeniu kwiatów. Już są dwa pola, na których można zasadzić nasiona. Dobra, teraz zrozumiałem, trzeba było zauważyć różnicę. Jedno pole, dwa pola. To jest jedno. Powinno być dwa. Tutaj jedno. Też jedno. Tutaj by można było. O.
Tu. Tu jedno. Tutaj, tutaj. Tu dwa, tu jedno, tu jedno. Tutaj dwa. Hmm. Dobra, mniej więcej rozumiem, o co chodzi. Teraz załapałem w końcu. Więc tak. Ten do dwóch, ten do jednego. Do jednego, do jednego, do jednego, do jednego, do dwóch. Dobra, które na pewno będzie? Nie, sam chciałbym wiedzieć. W sumie nie chcę się pomylić, no może się tragedia nie stanie, jak się pomylimy, ale jednak. Tu jeden, tu dwa, jeden, jeden. Okej, jeśli coś takiego wyrosło, to chyba jest dobrze. Tutaj może nie, tutaj chyba nie będzie, tak coś czuję. No, okej. Niby było to otoczone roślinami, ale skarabeusze. Mówiłem, tragedia się nie stanie, ale będziemy musieli walczyć. To jest nieco upierdliwe. Te skarabeusze znikają.
What now?
Nie można ich przeszukać nawet. Nie chcę tak sadzić na ślepo, no bo to jednak jest upierdliwe, ale chyba jednak nie, nie do końca to ogarnąłem. Patrzcie, tutaj jest otoczone roślinami. O, tu jest dobrze. To jest tylko jedno, to za mało było. Może gdzieś dalej tutaj. Nie, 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 jeszcze raz nie. Do czorta, no. Ech, a to się wydawało proste. Ech, takiego wała. Dobra. Ty nie. Może któryś z twoich kolegów. Może wy. Wy wyglądacie dobrze. Chociaż to też może być zmyłka.
Nie, no. Wybaczcie, ja naprawdę nie do końca wiem, jak to działa. I tak to jest, jak próbuję coś w tej grze zrobić samemu. No zajmuje to tyle czasu. Dobrze. Tu trafiłem. Ten jest otoczony przez aż trzy rośliny. Więc tak na logikę wydaje się dobry. Ale ta gra mnie nauczyła, że... Znaczy ta łamigłówka mnie nauczyła, że pozory mogą mylić. Ale nie, tym razem trafiłem. Wow! Niesamowite. Trochę to trwało, ale udało się. Yes! Uff. Jakże mnie to cieszy. Brawo! Chcieć to móc.
Oh, my king and father, when I see all this splendor and think of the days we will spend here in peace, I hope we see each other again soon. And I hope you can forgive me one day for refusing to leave the palace without you. Who? Oh, forgive me, I did not notice you there. Did you heal this place?
Tak, nie było to łatwe, ale jak widzisz, nam się udało. Wasza wysokość.
Then I owe you my gratitude. You cannot imagine what this garden means to me. My father had it planted.
To był dla nas zaszczyt.
Take this as a sign of my bond and wear it in memory of this place.
Amulet leczenia, no proszę.
But who are you?
No i przepraszam.
Your clothes are so strange. Are you the foreign reinforcements from our allies in Cimmeria?
Dobrze, że pominąłem tylko ten dialog, który jest tutaj widoczny.
The pleasure is all mine, noble warrior. Perhaps your arrival here truly is a sign from Orima that my father will soon return victorious.
No cóż, oby z tarczą, a nie na tarczy.
Highness, my name is Aslif Vogwul Phileasson. I know this will not be easy to believe, but your father sent me.
Z tego co usłyszałem teraz, on czyta swoje imię Phileasson, więc może ja też zacznę.
He awaits you in the land beyond the mist.
No cóż, tak to jest z tymi nazwami własnymi, no nie zawsze się wie, jak je poprawnie odczytać. Chociaż Phileasson, Phileasson, znaczy Phileasson mniej więcej, to jest dość podobne. No ale postaram się mówić poprawniej.
My father? But he left for battle at daybreak today. And now you say he has fled? Uh, he would never break his royal oath and abandon Tie'Shianna to...
As I said, it is not easy to believe. Your father did not break his oath, and yet he waits for you in the...
That... that makes no sense. None of what you say does. Either you truly were sent by Orima, or...
Highness, forgive the interruption. Our scouts warn of a new attack by the Nameless Horde. I have orders to bring you to safety.
Oho.
If you were truly sent by my father, then fight with the guards against the horde of the Nameless One, just as he would. I must go now. Guard, convey me hence.
Jesteśmy gotowi walczyć. Co ja chciałem zobaczyć, czy nie ma tu jakichś nowych roślin, ale nie wygląda na to. No, to się trochę rozkręciło, widzę. Teraz będziemy bronić tego miejsca. Ja jestem gotów. Myślę, że moja drużyna również. Wiem tylko, z czym będziemy walczyć. Przypominają orków, szczerze.
Tell Mayana, the Rose Portal has been opened.
No rety. Widzę, że to miejsce jest piękne, ale też i niebezpieczne.
Could only have been by the priestess of Orima.
Hm, no cóż.
You are the Cimmerian who made it into my guard?
Tak, zgadza się. To ja. To ja. W... We własnej osobie.
I am he.
No rety.
Why she did it? Who knows the ways of a deranged priestess of Orima?
Cóż, widzę, że... No cóż.
But I, for one, do not allow the palace or the princess to fall into the hands of the enemy.
Miejsce ogólnie urzekające, ale też, no, przebywanie tutaj jest ryzykowne niestety.
I owe that much to Adarnath and High King. The Rose Portal gets its power from the Shrine of Nirrti. That is why I gave orders not to restore the garden. Priestess of Orima used you to defy my orders.
Hmm. Czyżby?
But that hardly matters now. I expect you to honor your oath as a warrior of Tie'Shianna. If we want to protect the princess, you must deal with all the attackers in this hall.
Poradzimy sobie z tym.
Łucznik hordy. A, widzę, że są cieńcy. Mięso armatnie. Poradzimy sobie. Wszakże nie jesteśmy sami. Wow, ale miecze. Przywalenie czymś takim musi nie licho boleć. Nie chciałbym tym oberwać. Więc to jest ta horda. Że powinniśmy zamknąć portal? Czy coś?
Ready.
Nie za daleko jesteś, Feiris?
Swiftly.
Lepiej ci się będzie walczyć bliżej tutaj.
Va'ia.
Wiem, że łuki mają jakiś tam zasięg, ale no, też bez przesady jednak. No, tu już są wojownicy, tacy twardsi. Udało się? Jeszcze nie do końca. Wszyscy strażnicy, niektórzy polegli w walce, ale nie wiem, czy mogli się coś z tym zrobić w sumie. Wiem, że tak nieładnie, ale... No kurde, nawet monety. Znaczy moneta w tym przypadku. Pan pozwoli, że ja się tu rozejrzę? Myślę, że mi się należy taka nagroda. Serio? Skóra? O, długa tarcza. Proszę, proszę. Jaka elegancka. Szkoda, żeby się marnowała. No i mieszkańcy tego miejsca nie mają łatwo. Co to, to, to nie. Mają nawet złote monety przy sobie. Ci z hordy. To ciekawe. Hmm.
Dobra, jeszcze kilku przeciwników i możemy kontynuować misję. O, znowu pełny ekwipunek. No nie wierzę. Niesamowite. Się trochę strzał nazbierało. O właśnie, ten amulet leczenia muszę zobaczyć. Zwiększa umiejętności leczenia. A może coś więcej na ten temat? Hmm. No, leczenie ran plus pięć. Można było to napisać. Ale tyle mi wystarczy. O, to naprawdę dobra tarcza.
Yes? Okay.
Lepsza niż ta magiczna. Proszę, proszę, kto by się spodziewał. Jest taka prawie, że pawęż. Taka właśnie jest długa mniej więcej. Dobra, ta elfia tarcza jest lepsza od tej. Uuu. Było zbyt spokojnie, co nie? Też tak myślę. Sielanka dobiegła końca. No ale co ja poradzę. Cóż, gdy walka wzywa, to moim obowiązkiem jest walczyć.
The great courtyard is cleared of the nameless horde scouts. Very good. Now they cannot attack us from...
That's right. We would not be here if it weren't for the priestess of Arima. We must see the princess.
I alone am responsible for the princess's safety. Nobody else. As for the priestess of Orima, I must warn you. I fear she has lost her mind and is using her powers to make her prophecies come true.
Okej, nie, to nie brzmi dobrze.
But enough of that. We must seal the portal as quickly as possible. Keep the nameless horde away from me while I...
Tak jest.
Yes? Target acquired.
<laughs> Jak padł, kurde, jak rażony gromem. Hmm, w sumie to został rażony gromem. Teoretycznie. Poradzimy sobie, spokojnie. Z takimi się już walczyło.
I. I.
Nie widzę żadnych łuczników.
Uh, yes? Yeah. Yes? I pledge obedience.
Tutaj sami wojownicy. O. Nie ma to jak porządna jawka. Kawałki skórki. Po co? Nie wiem. My tu sobie bardzo dobrze radzimy. To, że się chwalę, po prostu taka jest prawda. W sumie nawet nie trzeba jakoś specjalnie używać tych zdolności bojowych. Tak dajemy im niezły, nieźle popalić.
Ba-ia.
No, piorun kulisty to jest coś. Domyśliłem się właśnie, że nadchodzi ostatnia fala. O, mają ogra! Okej.
Ready.
Twardy z ciebie przeciwnik, widzę.
I.
Hmm?
Ale nie z takimi już sobie radziliśmy.
Bring 'em! For the Emperor!
Jeśli pamiętają, to ci mniejsi, ale... To jest chyba największe zagrożenie, póki co.
Uh, yes?
Możemy go wyeliminować
Aha!
Yes? Senyaza.
ranami. To jest dobre.
At your attack!
Coś takiego zawsze witam z, z otwartymi ramionami. Patrz, no już bardzo osłabiony jest. Tak to się robi. Nie mieli z nami szans. Oj nie.
The spell, it, it, it's out of control. I, I can't!
Co jest? Ej. Tak po prostu nas wyrzuciło stamtąd? Ale jak to? Nie no... Nie, to nie może być koniec. Nie. To jeszcze nie jest koniec. Jestem tego pewien. Co tutaj się wydarzyło teraz? No właśnie, tu jest problem. Trzeba porozmawiać z Bosmanem Phileassona i dowiedzieć się, czy... Jak tam wrócić. Nie mamy za bardzo wyboru. Ja tak coś czułem, że to jeszcze nie jest koniec. No cóż. Ale powoli chyba zbliżamy się do końca. Nie wiem, takie mam przynajmniej wrażenie. Może się mylę, może nie. Tak czy siak, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!